Mogę mówić? Chyba tak. Cześć! Trochę syf, ale nie chciało mi się sprzątać. Przepraszam. Jak mam tu zrobić, żeby to wyglądało lepiej? Dzisiaj będzie taki luźny film pogadankowy, kolejny, jako że napisałam książkę. Znaczy e-booka. E-book to książka. Napisałam i wydałam samodzielnie książkę. Można ją kupić na mojej stronie weronikatruszczynska.pl, 59 zł do poniedziałku i od poniedziałku od godziny 13 książka będzie już za 79 zł. I jest to poradnik podróżniczy po Chinach. Nie jest to przewodnik. Mówiłam, za cienka jestem jeszcze, żeby napisać przewodnik po Chinach. Zacznijmy od początku. Byłam w zeszłym roku w lato w podróży po Chinach. Mówię tutaj głównie o regionie południowo-zachodnim. Byłam w prowincji Yunnan, gdzie bujałam się po tej prowincji przez mniej więcej miesiąc. Zwiedzałam najpopularniejsze atrakcje tego regionu. Ja mieszkam w Chinach od 5,5 roku. To już będzie 5,5 roku i no w lato to było 5 lat. I pomimo tego, że mieszkam w Chinach 5 lat, w dalszym ciągu napotkałam na problemy. Dokładnie 3 razy w 3 miejscach odmówiono mi noclegu, to znaczy powiedziano mi, że nie przyjmują obcokrajowców, pomimo tego, że w aplikacji mówiono, że obcokrajowców przyjmują. Znaczy zaznaczyłam sobie pole, żeby przyjmowali obcokrajowców, a i tak nie przyjmowali. I nie wiem, ile osób jest tutaj obecnych, oglądających ten vlog. Zgaduję, że niewiele, bo tam wyświetleń nie było jakoś oszałamiająco dużo, znaczy nikt tego nie oglądał. I co jak co, ale to jest jeden z ważniejszych, z takich bardziej popularnych problemów, na które prawdopodobnie natknęła się każda osoba, która na przykład była w Chinach, nie wiem, na studiach, albo spędziła tu trochę czasu i chciała pojeździć po Chinach, pozwiedzać. Albo ktoś przyjechał do Chin po prostu i chciał zobaczyć coś więcej niż duże miasta typu Szanghaj albo Pekin, albo nie wiem, Hongkong. Do prowincji, w której ląduje mniej turystów, po czym zderzył się ze ścianą, bo mu powiedzieli w hotelu, że nie przyjmują obcokrajowców, co może na początku wydać się trochę dziwne i myślicie sobie, rasizm, biurokracja, czemu mi powiedzieli, że nie przyjmują obcokrajowców? No jest to... Nie jest to skomplikowane, jest na to dosyć prosta odpowiedź i to się nazywa licencja na przyjmowanie obcokrajowców. Nie każdy hotel ją ma. W Chinach, żeby przyjmować obcokrajowców, trzeba mieć licencję. Bardzo często hotele olewają te licencje, bo za drogo, bo im się nie chce, po czym przyjeżdża obcokrajowiec i hotel mówi, że was nie przyjmie. Podczas całej mojej podróży po Yunnanie zdarzyło się to 3 <laughs> razy. Raz jeszcze na wyspie Hainan, czyli zanim pojechałam do Yunnanu, i tam mnie przyjęto, ale powiedzieli, żebym nikomu nie mówiła, że tam mieszkam. Drugi raz po przylocie do miasta Kunming o 2 w nocy oraz trzeci raz w mieście Dali. Na szczęście było to w dzień, więc po prostu od razu wyszukałam inne hostele i dzwoniłam tam, pytałam: dzień dobry, czy przyjmujecie obcokrajowców? W jednym powiedzieli, że tak, więc po prostu zabrałam swoje rzeczy i tam poszłam. Jest to problematyczne i już teraz nauczyłam się, żeby za każdym razem pisać wiadomość, ukośnik maila, bądź dzwonić z pytaniem, czy w danym przybytku Obcokrajowców się przyjmuje, ale to jest rzecz, o której się nie myśli, jadąc do Chin, no bo w jakim jeszcze innym kraju hotel potrzebuje licencji, żeby przyjąć obcokrajowców? Nie mam pojęcia, nie słyszałam o takim. I nie żeby coś, ale nie jest to jedyny problem, który można napotkać w Chinach, będąc turystą. To nie jest 2, to jest 8. W tym filmie mówię o tym szerzej. To jest ciekawe, bo bardzo dużo osób, Polaków, myśli sobie, że największą trudnością w podróży po Chinach będzie język. A moim zdaniem język mandaryński to nie jest to, czego powinniście się bać najbardziej, jadąc do Chin, bo tutaj będą o wiele większe problemy inne, niezwiązane z językiem. Jednym z nich jest hotel, to znaczy hotel, który może was nie przyjąć i zostaniecie na ulicy o 2 w nocy. Płatności. Płatności mobilne w większości przypadków są niedostępne dla turystów i na przykład niedaleko mojego mieszkania tutaj w Szanghaju na food courcie w jednym z centrów handlowych jest powiedziane wprost, że na food courcie nie ma gotówki. Na food courcie można płacić tylko telefonem, tylko płatnościami mobilnymi, do których dostęp dla turystów jest bardzo utrudniony i zostajecie w pewnym momencie z taką refleksją, że nie wiem, wchodzicie do centrum handlowego, widzicie na food courcie coś do jedzenia, chcecie spróbować, po czym wam mówi sprzedawca, że sorry, ale no cash tutaj i tylko płatności mobilne. To jest kolejna rzecz, z którą trzeba się zmierzyć, przyjeżdżając do Chin. Zablokowany internet, brak dostępu do Facebooka, YouTube'a, Messengera, Twittera, w ogóle Google, wszystko jest tutaj zablokowane. Pomijając już popularną usługę na zachodzie, która się nazywa Uber, ukośnik Bolt, ukośnik, jest jeszcze więcej. Co ja używałam w Malezji? W Malezji było jeszcze coś innego. W Malezji był Grab. Żadna z tych aplikacji tu nie działa. W Chinach jest Didi. To jest lokalny taki Uber. Problem z Didi jest taki, że nie akceptuje on zagranicznych kart. W Chinach takim podstawowym, domyślnym systemem kart jest Union Pay. Tak jak w Europie mamy na przykład dwa takie najpopularniejsze systemy kart i to jest Mastercard oraz Visa. W Chinach system kart nazywa się Yinglian, bądź też po angielsku Union Pay. I w większości przypadków, znaczy w druzgocącej większości miejsc w Chinach zapłacicie wyłącznie tymi kartami Union Pay. Jej! Tu powinny być cieszące się dzieci, albo raczej takie uuu, bo to przysparza bardzo, bardzo wielu problemów ludziom, którzy nie są w stanie tutaj sobie wyrobić karty. No tragedia to jest, bo bez lokalnej karty jesteście odcięci i od płatności mobilnych, praktycznie, o których mówiłam przed chwilą, i od zamawiania telefonów, nie telefonów, tylko zamawiania samochodów typu Uber, czyli tego chińskiego Didi, bo Didi akceptuje tylko lokalne karty Union Pay, które wyrobić zresztą coraz trudniej i Chiny są odcięte praktycznie od wszystkich usług, z których korzysta się często na zachodzie.
No to państwo wychodzi trochę z takiego założenia, że lepiej zablokować to, co jest tam i zrobić swoje. Niech to będzie nasze wszystko, więc w Chinach jest inne, tak, nie ma Mastercarda i Visa, znaczy jest, ale raczej używa się UnionPay, nie ma Ubera. Kiedyś był, został wykupiony przez Didi, teraz jest Didi. Nie ma Google, jest Baidu, wszystko jest swoje. O, i z eBaya też się nie korzysta, jest Taobao. I też nie ma Uber Eatsa, jest kilka popularnych aplikacji, jest Ele.me, jest Meituan i można przez to sobie zamawiać jedzenie. I z tego też wziął się mój pomysł, żeby napisać mojego e-booka Poradnik podróżniczy, jak podróżować po Chinach. Zdaję sobie sprawę z tego, jak trudno może być tu osobie, która po prostu chciałaby sobie przyjechać pozwiedzać Chiny. Miałam wcześniej taki pomysł, żeby nagrać tego typu poradnik w formie wideo, tylko że nie byliśmy w stanie znaleźć sponsora na takie wideo, znaczy jakiejś firmy, która chciałaby zasponsorować taki film, bo mimo wszystko no, zrobienie tego to jest trochę pracy, więc stwierdziłam, znaczy teraz na jesieni wpadłam na taki pomysł, żeby po prostu wziąć ten stary scenariusz, który wcześniej rozsyłałam do firm i spisać w formie e-booka. No więc zaczęłam sobie rozpisywać rozdziały i wyszło to w ten sposób, że wszystkie takie problematyczne kwestie od zakwaterowania przez przemieszczanie się po na przykład język, menu w restauracji, jak zamawiać, co jeżeli ktoś jest wegetarianinem albo nie toleruje laktozy, jak to wszystko rozwiązać. I napisałam tam trochę tekstu, zrobiłam zdjęcia i złożyłam w formę taką e-booka. Zajęło mi to mniej więcej 2 miesiące i powiem Wam, że jestem z tego efektu zadowolona. E-booka możecie kupić na mojej stronie, tak jak mówiłam, link jest w opisie i uważam, że naprawdę wyszła mi bardzo <laughs> rozbudowana wersja tego, co planowałam nagrać wcześniej w formie filmu. Jeżeli ktoś albo się do Chin wybiera, czy to do pracy, czy to na studia, czy po prostu na wycieczkę, no teraz nie, bo pandemia, ale tak ogólnie, myślę, że przyda się. Z drugiej strony, jeżeli ktoś myśli na przykład o studiach sinologicznych i nie wie, czy w ogóle Chiny są dla niego, jako że studia sinologiczne mimo wszystko wymagają pojechania tak na którymś semestrze studiów, na którymś roku, wymagają pojechania na stypendium do Chin, bo w ten sposób o wiele łatwiej zrozumieć kulturę, o wiele łatwiej nauczyć się takiego płynnego mówienia po chińsku, więc jeżeli zastanawiacie się nad tego typu studiami, no to też zapraszam. Warto sobie przeczytać, bo ta publikacja w moim odczuciu daje jakiś taki obraz tego, jak wygląda raz, że podróżowanie, ale dwa, jakieś tam życie tutaj, będąc obcokrajowcem, bo będąc obcokrajowcem mimo wszystko będziecie napotykać na problemy inne niż problemy, na które codziennie napotykają tutaj Chińczycy.
I coś ciekawe, bo na przykład bardzo wielu moich znajomych Chińczyków nawet nie wie, że hotele bądź też hostele w wielu miastach, miejscach w Chinach nie przyjmują obcokrajowców, no bo jakby <laughs> ich to nie dotyczy, więc no, totalnie nie mają o tym pojęcia. I na przykład, powiedzmy, jeżeli ktoś studiuje na chińskiej uczelni, ma tam znajomych z Chin i chciałby pojechać z nimi do jakiejś innej prowincji, tak, na wycieczkę czy gdzieś i zarezerwować sobie pokój w hostelu, czy nawet łóżko, tak, w takim studenckim hostelu, w takim guest house'ie, trzeba brać pod uwagę, że no może się skończyć tak, że ten Chińczyk nawet nie będzie wiedział, że w tym hostelu nie przyjmują obcokrajowców i przyjdziecie do recepcji, a powiedzą tylko jemu, że ej, ty tu możesz spać, a ty tu nie możesz spać. To samo z płatnościami. Rzeczywiście o wielu tych rzeczach Chińczycy na co dzień nie myślą i jakby, no nie wpadną na to, że będąc obcokrajowcem nie masz karty UnionPay i będzie ci ciężko. To jest tak samo o tym, że bardzo wiele bankomatów nie przyjmuje tutaj zagranicznych kart bankowych, czyli Visa, Mastercard. Większość bankomatów te karty Wam odrzuci, jeżeli będziecie próbować wypłacić za ich pomocą pieniądze. No i mam nadzieję, że ta publikacja będzie przydatna dla wszystkich osób, które po zakończeniu, po panowaniu pandemii będą chciały wybrać się do Chin w jakimkolwiek celu. Do tego większość zdjęć, które znajdują się w środku, to są zdjęcia zrobione przeze mnie tutaj w Szanghaju, czy to zdjęcia jedzenia, czy to zdjęcia po prostu uliczne. Znalazłam w sobie taki, wiecie, zew fotografa i w sumie podobało mi się to, bo zdjęcia były zrobione w przeciągu kilku dni i ja po prostu wychodziłam na cały dzień praktycznie z domu z aparatem, jak tylko było jasno, strzelałam zdjęcia na mieście i wiele z nich naprawdę, naprawdę mi się podoba. Zresztą ludzie mówili, że ładne, więc mam nadzieję, że nie kłamali i naprawdę są ładne. <laughs> Dobra, i to chyba by było tyle. Mam jeszcze hashtag, nawet nie wiem, czy on jest potrzebny, ale mam jak podróżować CN. To jest hashtag mojej publikacji. Jeżeli zdecydujecie się na zakup, to możecie używać. Dzięki wszystkim, którzy już kupili jak podróżować po Chinach, znaczy mojego e-booka jak podróżować po Chinach, bo no osoby, które kupiły jako pierwsze, no to kupowały trochę kota w worku. Było kilka przykładowych stron pokazanych w internecie, no ale nikt jeszcze nie mówił, czy to jest spoko, czy to nie jest spoko. Teraz jest już trochę więcej głosów i tak dalej. Dziękuję za wszystkie pozytywne głosy. Włożyłam w to mnóstwo, mnóstwo pracy, więc dzięki. Bardzo się cieszę, że się podoba. Jeżeli szukacie newsów dotyczących pandemii, bo bardzo często mówię o pandemii też, no to na Instagramie. Tam najczęściej mówię na bieżąco, jakie są wprowadzane nowe, kolejne restrykcje albo ograniczenia, czy to w samym Szanghaju, czy to ogólnie w Chinach, więc zapraszam na Instagram, tam praktycznie z dnia na dzień, jak tylko coś nowego się pojawia, od razu mówię, co jest grane. I dzięki, zapraszam jeszcze raz do zakupu mojego e-booka, promocja 59 zł, kończy się w poniedziałek o 13, później cena będzie wyższa, 79 zł. I tyle na razie.
And why you left me with a broken heart. I cry my eyes out, oh, lonely night.